Konflux będzie oliniasty mocno, czy nie? Nie wiem, grać tą parę? Chyba zagram tą parę. Dobra, ile tam mamy? 700. 700. Można cisnąć. Stary wziął Konfluxa zamiast Boga. Świat się wali. I no ja Konfluxa bardzo lubię grać. Bardziej w aktualnej mecie. Baz, good luck, have fun. W aktualnej mecie, no i to Konflux jest lepszy i mamy fajną kasę za tego Konfluxa, więc... Mamy rusały. No to nie, bo my będziemy to brać taką. <clears throat> Jedynki z bomby, ok. Te podziemia nie były szałowe, bardzo poblokowane. Tu już też mam praktycznie jedynki z bomby, bo ten podziemia to skandal. Ten bardzo duży skandal, te podziemia. Dobra, gramy co widzimy. Karpie, Chryste Panie. Chryste Panie, wiecie co? Ja biorę to z bomby, biorę to, nie kupuję karpi. Karpi nie kupuję, więc pójdziemy tak. Co dostałem? Buty do archery, niekoniecznie. No ja będę chciał szybko wyjść. To podnoszę, żebyśmy nie mieli po prostu problemu z surowcami i tak dalej. Tego nie kupujemy, bo nas nie stać. Kamień. No wydaje mi się, że kamień jeszcze podniosę. Podnoszę to, podnoszę to, DD i mam nadzieję, że jak wyjdę, to wyjdziemy tam, gdzie trzeba, nie? Całkiem szybko wyczyszczone podziemia, więc git. Siema, Kamek. Scouting. Jeżeli miałbym puszować. Szkoda, że nie wejdę do tego zamku, bo mam poblokowaną drogę. Kurde, niedużo braknie. No nie wiem, możliwe, że wezmę to, wezmę to, wrócę się tu, kupię magię i tak dalej. Może. Możliwe. Średnio. No, wolałbym chyba tu kupić magię. W sensie, jeżeli bym zrobił tak, czy ja chcę tu kupić magię? Treżuraki byłyby do zrobienia, tak? Treżuraki byłyby do kupienia. No jeżeli bym zrobił to pytanie, jak duże to jest? Średnio, no wyobrażałem sobie to w... Czapka do many razy dwa. Czapka do many razy dwa. Ogólnie ja tak mogę sporo puszcząć. Dobra, zróbmy tak. Tak, tak, tutaj basic logistyka. Logistykę to my mamy, biorę to. Dobra, zróbmy tak. No nie jest szał. Bym powiedział, że nawet lipa jest. Ale jakbym zrobił tak, tak.
Dobra, tak. Op, op. Pytanie, jaki treżurak? Treżurak mały, so we can do it. A mam nadzieję, że jakieś tempo zaraz będziemy dostawać. Na razie nie za bardzo. Op. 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 Tak, tak. Tak, tak. Tego bijemy. Moral. Dwa burzaki straty, tak? Burzaki straty, tu miałbym level jeszcze ewentualnie za darmo. Scouting podbijamy. No tych steel golemów, pytanie ile jest. Blessa dalej nie mam, nie? Blessa dalej nie mam. Jakoś turbo dużo tego nie powinno być, nie? No właśnie. Jakiś szybki dosiad. Wolałbym grać szybki dosiad. No jeżeli będę grał Feniksy, to mapa wszystko zdefiniuje, nie? Wszystko mapka tu musi zdefiniować. Dobra. Nie podoba mi się ten path ogólnie w tej walce. Strasznie mi się nie podoba. Dobra, idziemy tu. Ty robisz tu i ty robisz tak. Ty uciekasz. No nie podoba mi się pathing strasznie. Dobra, ty zbijasz to, tak, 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 tak i ten tu. To nie dobiega na raz, więc robimy tak, będziemy bić tego, skipy. Cofka, cofka. Trochę głupie walki, trochę czasu kradną, ale no... Czapka do many i tak dalej, żebyśmy mogli zaraz dwa dedeki pizgać czy coś, no jest potrzebne, nie? Tu jedynka. Tego tu, ten tu, ciach, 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 ciach. Dobra, coś tam mamy. No tutaj chcemy czapkę stricte. Dobra, dobieram stąd ataku. Zdecydowanie wolałbym grać szybki break, nie? Ale co z tego będzie, nie wiem. Kamień, drewno jest. Ile tam mogę expa podbić? Jeszcze mogę sporo. Dobra, i to mi levelu nie wbije. I od następnej tury wbijamy całą magię praktycznie. Okej, witam. Piękna nutka najpierw tego. Witam, witam.
No dobra, no będę chciał grać szybki break. Mamy logę, mamy scouting. Już na fajnych takich bym powiedział obrotach. Staty też jakieś tam będą. Uniwerek. Ziemia. Kupujemy resztę. Czemu ziemia opluta? Bo kupujemy magię, kupujemy levele widzu. That's what we do. Nie, no mogę to zrobić. Kasy mi brakuje, co prawda, więc mógłbym ewentualnie zrobić tak. Co tutaj jest? Sulfur, siarka. Ha. Dobra, ta wizja jeszcze bym powiedział jako tako. Może coś tutaj pokazać dalej. 7 pix. Nie jest to jakaś duża strata. Timer. Ja mogę zrobić powiedzmy tą puszkę. Szału na start nie ma. Where puszki. Ten tu, ten tu. Tam będą palić w miejscu. Zrób tak. Tak, tak. Tak. Zrób tak, ten jest szybszy, to ten zostawimy tu. I to powinno spalić to, okej. Okej, 5 pusałek. O tak. Xy. Tu bym już dobierał spell power, no i idę w tą stronę, może dokupię te burzaki w nexturze. Nie ma puszek, boys. Nie ma puszek, where puszki? Tu, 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 tu. Nie ma po prostu. Left, cofnij. Skip, skip, o. No nie wiem. Pusta mapa troszeczkę. Kurwa, tak ultra pusta. Jedną puszkę widzę na sporą część terenu. Szybki break w czwartym tygodniu. Ty, ale autentycznie my tu nic nie mamy na ten moment. Ty, no są takie pustki, że cholepa. Uhuhu, kolego. Ja się to nie widzę tutaj szybkiego breaka, jeżeli jest pusta mapa, nie? Jest pusta i to bardzo pusta. Ty, no bo nie mam puszek. Jakby coś wessało wszystkie moje puchy w tej grze. Wait, what?
Dobra, no nic, zbieram to. No nie mam puszek, mam jedną z Pixą, mam jedną z czymś i to jest wszystko. To... Ty, no co jest? Biom bez puszek mi się wygenerował, halo! Pod breakiem znowu mogą być? No presja tego, że ja tutaj już jestem praktycznie pod breakiem, nie? Idę kupić powietrze teraz, topuję się tu, kupuję powietrze, biorę to. Możliwe, że spróbuję zrobić Naga Bank, żeby pójść tu. No nie wiem, no Feniksów nie chcę grać, nie chcę grać Feniksów. W tej sytuacji. Rampart mid, bardzo niewygodnie. No ja mogę jeszcze ewentualnie zrobić to. Chyba że zróbmy to. Kurwa, no nie powinien tego robić. Jezus Maria, za dużo myśli naraz. W sensie przy takiej pustej mapie. Ulala. Dobra, muszę to zrobić. Aj, bo przecież mnie powietrze więcej kosztuje. Policzyłem jako 15. Policzyłem jako 15, a to nie jest 15. Dobra, tak. No nie no. We need to get something, boys, or we are dead. Kminie, kminie i nie wykminie, co ja mogę tu robić. Musiałbym dostać jakiegoś turbo łatwego breaka. Turbo. Czekaj, jak reguję manę tu, to ja już nie wiem, czy nie zrobię tego, żeby potem... Nie, muszę powietrze kupić. Muszę powietrze kupić. Dobra, no. Poor gaming as fuck. Się zapowiada. Blessa dalej nie widzę. Dobra, tutaj ze dwie puszki się jakieś pokazały, ale no takie nie dla mnie, szczerze. Duże nagi, co bez Blessa jest Bless. No nie mów, że Maxi, nie. 1-4 zbijam tyle, go tak. No muszę to dobić, to musi odciągnąć, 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 odciągnąć. A, tak, tak. I tak. Dobra, tak. Kupiłem powietrze? Czy ja kupiłem powietrze? Fuck!
Dobra, kupiłem. Jezus Maria, przez chwilę się zlękłem. Myślałem, że powietrze nie kupiłem. No mogę zrobić dwa all, żeby zrobić te puszki, wskoczyć tam na dół, nie? Korbacz mam na dole. A jakbym powietrza nie kupił, to już bym sobie jeszcze bardziej grę wdupił. Dobra, no zrobimy, ale wydaje mi się, że oponenta też może się nie kręcić, więc pół biedy, ale zrobię to, żeby zrobić to, żeby wskoczyć tu. Wydaje mi się, że muszę markety zmontować i będę budował ten zamek lada moment. W sumie jeżeli chcę go budować, to już musimy zacząć. Tak. Dobra. Chcę budować ten zamek. Moral? Nice. Pół biedy. Tu. Ładnie. Energol. Ty mój, a jest twój. Siema stary, siema Rubens. Jest 1, 2, 4, jest turbo bida. 15 burzaka. Raczej dobieram to tutaj jakiś elemental conflux z płotniakiem. I mamy korbacz. No dobra. Czyli tak, tu mam ewentualnie piksę plus jedno to. To nie ma szału. Nie wiem, jaki break tu jest, ale raczej będę chciał tędy breakować, bo tam jest bonus movement. To raczej nie powinno być jakieś ciężkie, nie? Jeżeli bym zrobił tak, to bym zrobił kolejny market. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tu musiałbym gildię zrobić, więc powiedzmy, że zrobimy tu gildię. No zrobię tutaj jeszcze rotację i będziemy myśleć o breaku chyba. No, chyba tak. Dobra, będą wenki grane? Nie, ale chcę zagrać szybko mida. Znaczy szybko, 1, 2, 6 prawdopodobnie. O ile dostaniemy rzeczy. Pytanie, czy dostaniemy? No tyle dobrze, że tam widzę, że u oponenta raczej kolorowo nie jest, chyba że hajduje staty w tak wczesnym etapie. Co raczej wątpię.
Dobra. Taktyka. Kurna, taktyka pod breaka. Wisdom raczej nie zagram, bo chcę grać szybką grę, więc biorę. Tam jest jakaś puszka. Cycki. No jedne cycki by mi się przydały, nie powiem, że nie. Just one. 2, 4. Pytanie, ile burzak zbija? 3, 6, 2, 8. 3, 6. Go tak. Go tak, tak. Tak, tak i tak. Dobrze poblokowane. Go tak. Go tak, go tak. Ciach. Ciach. Elegancko, pięknie zrobione. Taktyka, no woda. No woda wezmę, pomimo że mogę kupić, to wezmę. W tym przypadku. Tam jakaś puszka się pokazuje, tu jakaś na wiwernach. No to na wiwernach szału nie ma, ale no trzeba coś mieć w tej grze, nie? Tam to wyjście tu. Nie mam dużej armii. Nie mam dużej armii at all. Dwójkę Olkę brałem, nie? W tym meczu. Energole kolejne, no już fajniej. Fortress Side. Mano? Siema, panie Dejocie potężny, witam. Tu raczej jakiś błotniak czy coś. Nie, co, próbujemy wyjść z tym, co mam, z syfem? Raczej ładniejszych słów na to nie będę miał. No coś tam mam, nie? Pytanie, jaki break będzie. Jeżeli break będzie w porządku, no to wyjdę, ale będzie w porządku break. Tutaj buduję tak, żeby ewentualnie jakieś pierwsze Gold Dragony na szybko złożyć. To jest wszystko. Dobra. Kamatajan, dzięki za 2 miesiące Prima, witam. No to jest budowane, żebyśmy ewentualnie tego Gold Dragona mogli tam gdzieś dograć, nie? Poczekaj, ile tutaj mamy resetów? Mało. Thunderbirdy na wyjściu. Nie ma chuja, żebym wyszedł na Thunderbirdy. Myślałem, żeby jeszcze ewentualnie diabły. No, gówno. A nie wyjście. Kiełbasy, wiwerny. No wiwerny już prędzej, tak? Enchantery. No Green Dragonów nie było dużo, ale... Dobra, no wyjdę na TT wariaty, nie?
14, taki. A nie, no wyjdę na to. Pytanie, czy ja raszuję mida po tym? Nie wiem. Jak się do tego stosunkujesz? <laughs> Nie wiem, panie majonezie. A raczej mi to ryba. Hop, hop, hop. Hop, hop, hop. Hop. Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak. Stoicie. Musimy dobrze się zasłonić znowu. 6, 11, 4. Bez shielda to nie robota będzie. Dobrze. Żeby jechać bless. 11, 3, 3, 14. Go tak, go tak. Go tak. No wyjść wylazłem, ale co to za wyjście, co to za życie. GG. Okej.